A jedna sytuacja, w której miałaś największego stracha, najbardziej się bałaś. Była taka sytuacja, że pamiętasz, taka wiesz, panika. <laughs>
Nie, nie pamiętam, bo się myślę, że nie bałam, chociaż w takich sytuacjach, że ludzie, no nie, no to, to nigdy nie miałam takiej. Zawsze wszyscy byli otwarci, uśmiechnięci i bardzo życzliwi. A bałam się raz, kiedy byłam w Parku Narodowym i niespodziewanie zza zakrętu wyłonił się słoń.
Co ty mówisz?
No słoń taki wielki jak dom, taki ogromny. I my nie wiedzieliśmy, co zrobić, bo, no bo, że tak powiem, nie pojechaliśmy z przewodnikiem, tylko już byliśmy tam rok, no to pomyśleliśmy, że my tam już wiemy, znamy, damy radę, nie?
Że dacie radę.
Ten Park Narodowy jest dziesięć kilometrów od naszej misji, więc tak jakby u siebie, tak? Prawie się poczuliśmy. No i jedziemy, jedziemy i patrzymy słoń. I my wiemy, że słoń może nawet stratować samochód, bo to był taki ogromny słoń Zimbabwe, czarny, wielki, jak dom. Mi się, no naprawdę, ja spojrzałam i myślałam, że to jest, no, taki, jak dwa piętra.
Czyli co robić, jak się spotka słonia? Uciekać? Czy nie? Bo ja uciekałam chyba. Nie wiem, Szymon, co byś zrobił?
No właśnie nie, bo... Właśnie nie, bo trzeba wtedy zachować ostrożność. My na przykład nie wiedzieliśmy, co zrobić, ale wyczuliśmy, że może trzeba po prostu zgasić silnik, żeby on tak jakby oswoił się z tym i poszedł sobie, a nie tak, że chciał atakować, myśląc, że to my chcemy go zaatakować, nie? Więc my mieliśmy samochód zielony, udaliśmy drzewo, zgasiliśmy silnik i staliśmy, a ja myślałam, że to będzie mój e, właśnie ostatni dzień życia, bo już widziałam, jak ten słoń tam stawia nogę na naszym samochodzie. Więc on popatrzył, popatrzył, tam nawet nie machał tymi uszami, popatrzył i tak po pięciu minutach poszedł. A dla mnie te pięć minut to właśnie... Myślałam, że będą ostatnie.